Cześć widzowie, z tej strony Rafał i Klocki, a dzisiaj zrecenzujemy sobie dwa zestawy Sonika. Mamy tutaj jeden to z Shadowem, figurką i z jakimś robotem. Też mamy jakby jakieś laboratorium Eggmana i motor. A w drugim zestawie, to jest już trochę większy, mamy dwie figurki, Sonika, Tailsa i też jakiegoś tam stworka. Mamy tutaj wielki samolot, pierścienie 3, garaż Tailsa, leżak, jakaś taka szafka, czy tam coś. A pudełko od tyłu to tutaj jest pokazane takie coś. Takie. I mamy tutaj też jeden kryształ, ten, żółty. A pudełko Shadowa od tyłu to wygląda tak. Tutaj jak naciśniemy na to palcem, to to się całe uruchamia. Będziemy się przyglądać tym zestawom, ale pierw zobaczmy sobie instrukcję. Zestaw ze Shadowa to ma o taką instrukcję. Z tyłu są oczywiście pokazane zestawy, bo w Sonicu są pokazane. Tutaj mamy ten zestaw Shadowa, a ten mech tego Knucklesa to raczej też będzie recenzowany. No tutaj mamy właśnie ten samolot, taki mech, to jest nieco większy zestaw i ten tutaj, ten tutaj, o, ten tutaj i ten tutaj może też będą recenzowane. A ten drugi zestaw, ten z tym, to ma dwie instrukcje. Jedną to ma od tego garażu, a drugą to ma taką. I oczywiście na tej drugiej to będzie pokazane zestawy. O, mamy tak samo. Nie, trochę inaczej mamy. Bo ten Shadow to jest jeden z tych nowszych zestawów. O, tutaj mi kartka się ten przewróciła. No i będziemy się tym przyglądać, ale pierw sobie zaczniemy od Shadowa, bo to jest mniejszy zestaw. Dobra, ten zestaw mamy tutaj ułożony. Zabierzmy sobie te i przyjrzyjmy się temu motorowi. Motor jest fajnie zbudowany, to wszystko to są nadruki. Tutaj możemy sobie tak popodnosić.
No fajny, solidny motor zbudowany, prosty. Z paru elementów. Tutaj mamy światło jakby. Takie o. Mamy tutaj ruchomą kierownicę. To mamy ruchome. Dobra, przejdźmy do tego. Ta struktura to właśnie pokazuje, że jak tutaj naciśniemy, to patrzcie teraz, ten szlaban się jakby wysuwa, bo tu jest mechanizm, że jak się tutaj naciśnie, to ten szlaban się wysuwa. O, i tutaj też właśnie mamy taki jeden, co to tą szybę jakby rozwala. Ja sobie tutaj włożę Shadowa. O. Dobra. Mamy to. I patrzcie teraz, że możemy zrobić taką scenę, że ala, że Shadow wychodzi. O. Budowla jest fajnie zbudowana. Mamy tutaj też bardzo cenny nadruk, nie wiem czy widać. Tutaj mamy wszystko narysowane tego Shadowa i pokazane. Tutaj zbyt tego nie widać. I to też nie jest naklejka. Od tyłu to wygląda też całkiem fajnie. No i główka Eggmana. Taki stworek to on też się składa z kilku klocków i z nich wypadały takie jakby ptaszki. Ale przejdziemy się najważniejszej, czyli figurce Shadowa. Oj, tu mi spadł. Shadow wygląda fajnie, ma tutaj nadrukowane. Tutaj ma wszędzie nadrukowane. Z tyłu też. I nogi ma nadrukowane. Ale ta głowa to jest chyba najrzadsza. O, teraz to lepiej widać. O, tutaj ma nadrukowane. Z tyłu to... No i ta głowa też mega fajnie wygląda. Zestaw dostaje notę, bo teraz jeszcze ocena tego zestawu. No to jakby... Zestaw jest fajny, moim zdaniem tutaj mi nic nie brakuje. I to jest pierwszy zestaw, w którym w ogóle jest figurka Shadowa. Więc damy 10 na 10. Dobra, ale zanim przejdziemy do tego zestawu, to jeszcze chcę wam pokazać saszetkę. Jej akurat nie mam i tutaj jest właśnie taka małpa. O. W następnym odcinku, jak będziemy sobie też robić zestawy, to będzie raczej druga saszetka z jakby jakimś stworkiem latającym. O, i mamy niebieskiego ptaszka. No i to jest saszetka, to jest tak dodatkowo.
Dobra, ale przejdźmy teraz do tego większego zestawu i zacznijmy sobie może od tego z helikoptera, znaczy samolotu. Samolot jest fajnie wykonany. Tutaj mamy nadruki po obu stronach. Tutaj jak się przyjrzymy, to mamy do sterowania. Szybkę też mamy. No i tutaj mamy jakby takie co się trzyma. Śmigło jest fajnie zbudowane. No, moim zdaniem samolot to nawet by mógł być to osobny zestaw. Dobra. Teraz przejdźmy do trochę większej budowli. Znaczy, prawie taki jest, wielkość to chyba taka sama. Garaż tego Tailsa. Garaż Tailsa. O. Ten garaż możemy sobie tak rozkładać. No i tutaj możemy obrócić i mamy wszystko pokazane. Tu mamy jakieś monitory i ten jakby kryształ. Tutaj mamy takie coś. Oczywiście narzędzia. Oj. No i tutaj też coś możemy sobie doczepić. Jakąś roślinkę, oczywiście tego ptaszka. Czy tam jak to się nazywa? Kurczaczka chyba. I jakiś, nie wiem co to jest. Chyba napój czy coś. No, ten garaż wygląda fajnie. Prosty. Przejdźmy teraz do... No to nie muszę pokazywać. To są normalne jakby takie pierścienie. Na przezroczystych, że na przykład lewitują. Leżak jest mega fajnie wykonany i poza, że możemy dać Sonika tak, że tak będzie leżał, to tak jest trochę słabiej. A ja bym wolał na tym tutaj go przyczepić, żeby on leżał sobie o tak. O wiele lepiej wygląda. Czyli leżak też prosty, ale mega fajnie wygląda. I mamy jeszcze jakby takie, co można jeździć. Tym zapomniałem, jak to się nazywa. Klucz oczywiście. W środku mamy, tutaj mamy jakiś monitor. Coś chyba takiego. A tutaj mamy ciasteczko, czy tam bączki może. Oj. Dobra, przejdźmy do tych dwóch figurek. Znaczy jeszcze nam został ten oto stworek, też na przezroczystym. Może sobie latać. Tutaj się daje tego kurczaczka. No, fajna, fajna konstrukcja. Dobra, przejdźmy do figurek. Sonic to tak jak zwykle wygląda. Buty ma nadrukowane.
Głowa robi tą całą jakby robotę, że fajnie wygląda. No i no, Sonic to dobrze, dobrze wyglądająca figurka, ale że najrzadszy to chyba jest tutaj Tails, bo on się pojawił na start, to był w dwóch zestawach. W tym zestawie, co wam pokazywałem, to jest też jeszcze jedna figurka, zapomniałem, jak ona się nazywa. Już biorę instrukcję. O, w tym jest Tails i tylko w tym helikopterze. I Shadow też jest rzadki, znaczy nie, Shadowa na razie nie było, bo Shadow to jest nowszy. A Tails wygląda tak. Ma normalne małe nóżki, jakby tą nakładkę, taką gumową, to jest z gumy zrobione. No i tutaj tors nadrukowany, dobrze. I głowa z uśmiechem. Dając noty temu zestawu. Zestaw jest bardzo fajnie wykonany i też jest 10 na 10. No ewentualnie to tu w sumie to nic nie brakuje, choć nie, tutaj chyba nic nie brakuje. Bo to jest fajny, solidny zestaw. Jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda, bo przez to, że te zestawy Sonika są takie jakby, że na przykład w tym to jest ten samolot, to tak wygląda, jakby to było bardzo rozbudowane. Dlatego ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Dobra, i zaraz do Was wracam. A to się prezentuje tak. Ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Cześć, pa.